Siemanko wszystkim, z tej strony Flip. <clears throat> Witam Was na moim kanale, odcinku, w którym będę, będę grał na przetrwanie. Tylko jakiej by nazwę? Mm, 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 mm. Co by y, jakiś świat by stworzyć? Może flipowo, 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 numer, nie, numer. Hmm, co by jeszcze dodać? ninety-nine in the forest. Nie, bo to tak krótka ta nazwa. Ma plan. Dodam. Nie wiem. Kropka. A te? Nie, nie wiem. Dobra, niech zostanie taka. Chyba wszystko jest dobrze. Bym dodawał niewypadanie itemów, ale może innym razem dodam. Dobra. I to jest najnowsza wersja, która tym, tym razem weszła. Gdy będzie ten nowsza, to będę aktualizował. Najlepiej tak myślę, sobie będę chyba dodawał. <gasps> Jej! Ale fajny świat. Normalny. I krowa. Krowa. Oj, to nie te. E, a nie, co? O, krowa. Dobrze. Teraz lećmy na tą krowę. Pu, pa, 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 pa. I, i skok. Ja marnuję tylko czas, powiem. Dobra. Chyba zacznę już do rzeczy. A fajnego mam skinka? <laughs> Dobra. Nie, to ma za ma małe drzewo. Ja jeszcze nie wiem, gdzie się osiedlę, ale chyba trochę poświedzę. Poświe... Pozwiedzam świat, a nie poświedzę świat. Okej. Okay. A! A! <laughs> Typowe marnowanie czasu. A! A! Dobra. Marnuję tylko czas, zaraz się zrobi noc i będę uciekał.
A few moments later. Już czwarte drewno, a tyle minęło. <laughs> Okej. Okay. Mam nadzieję, że słychać mnie dobrze. O, dobra. Kicki. Kicek, gdzie mi uciekasz? Darmowe patyki normalnie. Fajnie. Nie trzeba normalnie robić patyków. Ja ciekawe, czy tu się zawali to. Tak, moja ulubiona rzecz. Happy, happy, happy. Dobra. Tak. I teraz do kamienicy. Znaczy nie kamienicy, tylko do kamienia trzeba kopać. Zrobię chyba od razu mieczyk, bo nie wiem, nie wiem, czy będą owce. Nie wiem, ale chyba tutaj się osiedla. E, patyki. Siekiera. Mieczyk. Kilo. Dobra. Okej. W którą stronę tylko iść? Może w tam? Zobaczę gdzieś lepiej. Tu jest. <gasps> Owieczka! Owieczka B. Nazwę ją dwie owieczki, trzy owieczki. Jej, happy. Jedna, druga i trzecia. O, piesek! Znaczy wilk, a nie pies, bo pies będzie dopiero, gdy go oswoję. Fajnie, że mam innego laptopa, a nie tego starego, bo na tym starym to mi się bardzo trudno nagrywa. <gasps> Ale tu pięknie! Jeszcze portal. Dobra, ja tu osiedlam. Żelazo. Dobra, ja tu się osiedlam. Teraz raz, dwa. No niech będzie ten kolor. I, i inny bar, i, inaczej wygląda barwnik fajny. A, no. Dobra, jeszcze ten.
No, ja zawsze tak robię. Te... No i fajnie. Ej, ja na to czekałem, na taki piękny film. Widzieliście sami, nic nie pisowałem. Czy... Nie wiem, czy widzieliście, ale chyba widzieliście. Teraz trudny dla... Uwaga, uwaga. Zamknę oczy. Ale wybuch. Ciekawe, gdybym był grubszy, to bym... Ciekawe, czy bym zrobił większy wybuch. Ale mi się to najbardziej tutaj podoba, ta góra. Dobra, zobaczmy, co jest w skrzynce. A ten portal prawie jest naprawiony. Niesamowite. To raz, dwa, trzy. Co? Nie. A to cierpię. Dobra. Tak, tak, tak. Dobra, nie wiem, gdzie jeszcze zamieszkam. Dobra. Idę wykopać żelazo. Żelazko, żelazko, żelazo idę wykopać. Ja, ja abym tyle, teraz ten <clears throat> nie wykopał. Ej, już chyba wiem, co to był za pies. Ten wilk. Wiecie kto? H O G A Hago! <laughs> A! Ej, prawie bym zginął. Widzieliście to? Ja kliknąłem przypadkiem jakiś przycisk. Ej, mogłem najpierw zrobić łóżko. Ale trudno. Takie życie, takie. Takie życie, takie ja. O! Kraper. Ej, fajna. Chcę zrobić... O, tam jest bambusy, to przyda się. Dobra, zrobię sobie zdjęcie. A, ej, a jak się robiło? Bo ja zaraz spadnę. Wow! Nie, chyba nie będę robić zdjęcia. Ale piękna! Niedługo tu będzie taki piękny świat. Przekonałem was? Bo wygląda na to, że nie. Dobra. I... Ale wybuch! Krówki! Czas!
Na jeden. Dajcie mi coś jeść. Lubię jeść, jeść, jeść. Lubię jeść krówki. Krówka, patrz na mnie. A, no i co? Pada. Ej, tu może... O, Sim! Hugo! Hugo! Nie, Simba jest biały. To ciekawe, czy to Hugo. Hago! Hugo, czy to ty? Halo! Odezwij się! Odezwij się! Tam jest Hugo? Okej, bo to twój znajomy. Okej, dobra. Pies mi powiedział, wilk, że tam jest Hugo. Ciekawe, może on kłamał. Ej, bo, bo te wilki bardzo kłamią, gdy są nieoswojone. Co ja... Ej, fajne tutaj. Dobra, i niebieskie łóżeczko. Dobra. <clears throat> Teraz postawić spawna. No w sumie bardzo fajny spawn tu jest. Świnia. Teraz zrobię całe uzbrojenie. Tu, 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 tu. Dobra, tu. Niam, niam, niam. Szybko trzeba iść spać. Spać, spać. Idę szybko spać, spać, spać. Idę szybko spać, spać. Pomóc mi. Chcę iść spać, spać, spać. Co jest? Może spać tylko w nocy lub... To też jest noc. O. Dobra, podziękowałem za to, że dobrych snów powie... I teraz będzie jajko leciało. Dobra. Jajko umiem latać normalnie. Ale poleciało. Czy się wykrył kurczak? Czy nie?
Hmm. I chyba zaraz kopię. Poczekaj. A few moments later. Dobra, mam do... dość. Kopię to kilof. Mówiłem, że nie, to, to nie wykopię. Dobra, dobra, trudno. Ej, a ciekawe, ale ten piach dziwnie wygląda. Wow, wow. Wow. Teraz zaraz będzie skoczenie, skoczenie. Skoczyć. Zaraz będzie trzeba skoczyć. A to będzie trudny skok. Czy Filipowi się uda? Czy spadnie? Oglądajcie do końca. O, opłacało się. Żelazko, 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 żelazko. Nagle kopię się pod siebie i spadam do tej jaskini. Mam nadzieję, że nie spadnę. A. I nie ma żelazka. Gdzie się podziało na moje żelazko? Dobra. Teraz zapowiada się potężny film. Czy Filipowi się uda doskoczyć, czy nie? Zaoglądajcie do końca. Ja się boję. I... Mm. Ale wybuchło! Ale wybuchło! Nie udało się? Czy udało? Męczyłem się tym skakaniem. Dobra. No, czas budować domek, tak? Koniku? Ej, po co bić koni, jak może... Jajko! Jajko! Ale, ale walnąłem w jajko, ale głową w jajko walnąłem. Znieś jajko! Znieś jajko! Znieś jajko! Znieś jajko! Ej, ona, ona zniosła mięsko, a nie jajko. Ej, to nie fair. <laughs> Dobra.
Buty. Kalosze ubrałem, brązowe kalosze. Fajnie by było, gdyby to była wioska. Dobra. <clears throat> Dobra. Yy, co? A, nie domek, no tak. Muszę poszukać tym razem drewna i kamienia. Zetnę drewno. Nie lubię tych drzew, które teraz ścinam. Ja chyba muszę jakieś mody dodać, dodać, ponieważ nudny ten świat jest. Prawda? Czy wam tylko to się nie wydaje? O, żelazo kolejne. Ten świat jest bogaty żelazo. Chyba będę musiał zrobić farmę żelaza. Będzie tu żelazna wioska. Mogłem nazwać mm, Bogacz Żelaza tę wioskę. Nie, niech się... A jak to się nazywało? Flipowice? Chyba tak. Będę musiał znowu zobaczyć, jak to się nazywało. O, węgiel przydał się. Lubię kopać, kopać, kopieć. Lubię kopać żelazo i węgiel. E L. Trudno. Nie wiem czego, ale nie rymuję tego. Dobra, teraz kop. Dobra, mam chyba wystarczająco. Na razie. Zaraz będę budował domek i chyba nie będzie. Do zrobienia piecyków wystarczająco mam. Dobra. Żelazko. Pierwsze żelazo. Teraz będzie drugie. Okej. Dobra. Nie, wystarczająco na dwa piecyki. Potrzebuję jeszcze dwa, a nie cztery, co ja mówię. A tymczasem, gdy to się przepala, to ja wykopię więcej. <laughs> Szkoda, że nie da się kopać. Ej, czekaj. Mm, mm. Dlaczego nie da się drugą ręką kopać? Ciekawe. To był przypadek tylko. Już. Dobra, robię kopalnię. Węgiel! Mówię, jak zawsze mówił, że, że zawsze węgiel jest potrzebny. Dobra. Yy, Okej. Chyba w następnym odcinku zrobię yy, tego domek. Myślę, że Wam się podobało ten odcinek. Więc, więc żegnam Was i widzimy się w następnym odcinku.